W którym momencie kobiety zaczęły tak bardzo ukrywać to, że mają problem? Bo na przyzwolenie, na picie mężczyzn jest przyzwolenie. Każdy widział narąbanego brata, ojca, syna. Jak facet zachleje, brzydko mówiąc, to idzie na drugi dzień do pracy, prosi swoją asystentkę o czarną kawę i wcale nie ukrywa, że on balangował dzień wcześniej. Natomiast kobieta raczej się nie przystoi.
No trochę nie przystoi się przyznać do tego, że się zarwało noc i było na imprezie. Do, no nie wiem.
Nie, nie przystoi. Kobiecie nie przystoi. <laughs> Kobieta wstanie rano, usmaży dzieciom naleśniki, zrobi sobie jeszcze lepszy makijaż niż zwykle, założy ciemne okulary, wysokie szpilki, mega totalnie wyprasowaną białą koszulę i udaje, że się nic nie dzieje. Ale przede wszystkim udaje przed sobą, bo stereotypowy obraz alkoholiczki jest cały czas jaki? Opuchnięta, czerwona, pod sklepem, lekka patuska, z uzębieniem, które pozostawia wiele do życzenia. Niska, jakby niskie zasoby intelektualne.
Ale wiesz co, chyba w kontekście alkoholików jest podobnie w dalszym ciągu, nie?
No tak, no jakby stereotyp jest cały czas silny i to zarówno kobiety. Ja bym tutaj dodał, że generalnie stereotyp, nazywajmy, możemy rzeczy po imieniu.
Tak, to prawda.
Yy, cały czas silne przekonanie w narodzie, tak ogólnie mogę powiedzieć, jest kobieta pijąca, to jest po prostu szmata.
Tak, no jest jakby tutaj bohaterki mi mówią jasno.
Bo za tym, bo za tym oskarżeniem o picie idzie, że na pewno się puszcza, bo jest łatwa, bo to są takie kalki, które kulturowo są nam wtłaczane od pokoleń w zasadzie w takim procesie tresury tak naprawdę do roli matek Polek, nie?
No a z czego to wynika? To, to... A tak naprawdę to wzięło się już z osiemnastego wieku, o czym opowiada mi antropolożka z Polskiej Akademii Nauk, która badała picie kobiet w osiemnastym wieku. No i już wtedy uznano, uwaga, że kobiety nie mogą zacząć pić, bo wtedy Polska nie odzyska niepodległości. I wtedy kobiety, nawet jeśli piły sobie arak, spacerując podczas srogiej zimy minus milion, yy, yy, popijały arak, były aresztowane pod pretekstem prostytucji albo zamykane w szpitalach dla obłąkanych.
Wspaniałe.
Przypominam, wtedy nie było, wtedy nie było definicji
Jesteśmy w domu. <laughs>
Witamy w Polsce.
alkoholika, wtedy nie było definicji alkoholu nawet.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.